Dobra. Berserker.
Hello there.
Zgłosiłem Chipska, który już trochę leżał.
Ale panie kolego.
No.
Mogę przerwać?
No.
To jest bajcik.
Dobra, to teraz wyciągam kartę.
Ale Jak to miał być?
Teraz kartę UNO wyciągam, bo kamerownik był. Kamerownikiem jest Liksedzik i on widział ciało na kamerach. To teraz, panie kolego, coś ci się chyba pomyliło.
Nie było zaświeconych kamer, co ty gadasz?
Były.
Był jakiś kamerzysta?
Nie był żaden kamerzysta.
Tak, był. Liksedzik był na kamerach.
Byłem.
No, mogę, widziałem, jak się walą kamery.
No.
Ale nie no, naprawdę, five head lobby, <laughs> five head lobby, no.
Brief nie widzieliśmy, żeby ktoś wchodził.
No to jesteście oszustami, no.
Nie,
A przecież ja jestem tak gruby, że sam nawet nie widziałem, jakby wchodzili. Więc według mnie podejrzane.
O matko. No ciężko z wami, no ja nie, mózg mi paruje ogólnie, no. Mówię jeszcze raz, Chipsek leżał centralnie na kamerze, między komsami a ofisem. Dobrze się złożyło, że był kamerownik, więc właśnie mam potwierdzenie. A to, że w tym czasie, w tym samym czasie zginął Famous, to nie znaczy, że ja go zabiłem.
Ale dziwnym trafem...
Bo Chipsek nie był Famousem.
Ale dziwnym trafem Famous zginął niecałą sekundę.
A ile było takich sytuacji, gdzie zabijasz na reporcie idealnie? Przecież masa takich sytuacji była. Teraz tak samo się wydarzyło, bo nie zabiłem Famousa, bo Chipsek nie był Famousem.
Skąd mamy to wiedzieć?
No bo gość był na kamerach, no. Jak chcecie, to możecie...
Ale...
Nie wiem, co możecie zrobić, no. Liksedzik, ty widziałeś.
Problem o baita, czy co? No, chyba tak.
O to, że Famous zginął wtedy, kiedy zreportowałem.
No,
Ale Chipsek już leżał.
Skipnijmy.
Kurde, <laughs> nie wiem. Tym razem zabijam, no ale jakby co to ma za znaczenie, no. Oj, oj, oj. Robię temperaturkę. Ja jestem czysty.
Wentuje? Kwasica wbiega. Kasper wentuje.
Temperaturka.
Kryhaaak obok mnie.
Hello there.
No sorry, kwas, sorry.
Ciekawe, czy widział.
Ogólnie to wychodzimy z priv ze specimena dolną deko i widzimy Sandramce Vigilante leżącą tam.
Ogólnie uwierzę, że ja przyszłam z góry, nie?
Ta, widziałem tam kątem oka, że stamtąd szedł.
A, dobra, dzięki. Ogólnie mogę powiedzieć tak, że wcześniej Dick Sedzik był w labie, zakładam, że tam został, ale pewnie zdążył wyjść.
Mógł też zwentować, to też jest opcja, ale ja po prostu mówię, że mógł zwentować.
Nie, ja wyszedłem. Okej.
I nic nie wiemy o tym trupie.
Ja generalnie wiem, kto wentuje i to dosyć mocno.
Kto?
No, ja się chcę przyznać ta osoba.
No.
Jedna z nowych osób. Mi się w sekundę
Uuu, dobra.
O.
teleportuje z O2 do security.
Ej, mamy dwóch nowych.
O.
A w sekundę się nie da. A nie...
Czyli...
Istnieje też inżynier, więc nie wiem, czy chcesz go ujawnić też Torbar.
A, Just Castor?
Czyżby to było wiadomo kto?
Nie ma inżyniera, nie?
Nie
No,
Mógł się nie ujawniać jeszcze.
wyglądałoby to.
no to...
No to Just Kacpor, powiedz mi, dlaczego ty robisz venta z O2 do security w sekundę?
No to właśnie mogę powiedzieć, że moją rolę. No.
Jaką masz rolę?
No nie powiem ci, jaką mam rolę, ale jakąś mam.
No zwentowałeś w sekundę, stary.
No jak ci powiem, jaką mam rolę, to mnie nie będzie. Ja chcę sobie jeszcze pożyć. Przynajmniej do końca głosowania.
Powiedz, wierzę w ciebie.
No ja się chłopakowi nie dziwię, zostaw go.
Aż wylecę z niego.
Ale ja dalej myślę, że venqu, Kryhaaak to jest dwa duo impostorzy.
To przestań tak myśleć.
To nie przestanę tak myśleć.
Przestań.
Nie przestanę.
Idź zrób se herbatę.
Ja zrobiłem se.
No to zrób kolejną, bo...
Kacper.
Masz go.
Nie.
Albo zjedz Snickersa, bo nie jesteś sobą.
Ja już dawno jadłem Snickersy.
No to zjedz
Dobra, anyway, czy wiemy coś o
Kacper?
kolejnego. Nie pomogło.
pozostałych ciałach?
O ciałach nie, ale...
No ja wiem, nie?
Poza tym, że Sandramicę żeśmy znaleźli. Venqu tutaj oskarża kolegę o wentowanie, a poza tym...
Generalnie to znamy dwójkę. Znamy i Patrixa, i Świnkę.
Venqu, co ty gadasz?
Just
Czekaj, a skąd
A mi się potwierdza
Kacpor.
Patrixa?
świnka. A mi się potwierdza.
Nie wiem, Venqu daje mi, nie wiem, z dupy jakieś oskarżenia na mnie, to ja nie wiem.
Imo fat shaming.
Ja patrzę bardzo obiektywnie na tą grę i tutaj z szerokiego punktu widzenia widzę, że tutaj jest dwójka oszustów.
Chodź, Venqu, ty jesteś czysty. Dobra, trzeba uciec. On se poszedł na górę, raczej nie sprawdzi. A muszę kogoś zabić.
Nie no, ja z nim zostaję. O nie. On kamuflażera użył, tak? On kamuflażera użył. Ja pierdzielę. Proszę. Nie, no kuźwa. Zdążył. Nie, no nie wierzę w tą świnkę Peppę. Nie wierzę.
Gdzie jest jakiś kill do zrobienia?
Dobra, git.
Kurde, Joe żył niedawno.
Guys, mamy przerypane!
No tak, cienka.
Ja nie mogę. Okej.
Kogoś musimy wywalić.
Okej, mogę powiedzieć tak, że Just Kacper potwierdza mi się z mojej roli, że jest zły. Już bardzo dużo razy.
Tylko że Just Cat Corona jest chyba oszustem, mi się tak wydaje, a my mamy Wara wydaje.
Mi się wydaje, że to może być jakiś oszust, bo już.
Jaki jest warunek transformacji Warra?
Zabija ludzi.
Zabijanie.
No to w takim razie ja, Kacper i Liksedzik nie zabiliśmy, więc my nie jesteśmy.
O Boże, co ja zrobiłem? Odwaliłem.
A w ogóle to venqu z kimś do tego laboratorium poszedł tam.
Enter kliknąłem.
Gdzie on zginął w ogóle?
Aj.
My w trójkę w labie byliśmy i Wenka tam nie było.
Bo on się gdzieś... No ale on się właśnie, nie wiem gdzie on zginął, ale gdzieś się trzymał. I na pewno nie było go ani w O2, ani nigdzie. Musi być albo w labie, albo w specimenie.
Powiem tak, ogólnie venqu był w specimenie, poszedł do góry i Patrick teraz go zgłasza, więc no mi się wydaje, że teraz to był self i po prostu Patrick się zmienił w Wara.
Znaczy, War powstał, kiedy Joa umarł, bo venqu umarł pierwszy.
Okej.
A
Bo ja
No to
Ale...
venqu z kimś poszedł do tego.
patrzę na Vitalsy, to venqu już nie żył, ale Joa jeszcze był żywy.
No dobra, Priv, tylko poczekaj. A kto... Patrick w ogóle był z kimś? Chyba nie.
ze
Nie mam pojęcia.
Ze mną był.
Steve'kiem.
Z kim?
Ze Steve'kiem.
Ze mną.
Z Steve'kiem. I Steve'ek mówisz, że jest git, tak?
No jest git. I tam...
Że nie zabił tam dwóch.
Przecież widzisz,
Ja podejrzewam tego Kacpora dalej.
Przypadkowo zlikowałem rolę na czacie.
Albo jesteście we dwóch właśnie tymi, nie wiem jak to się nazywa, apokalipsą i klirujecie się we dwóch, no bo...
Nie mogło być, znaczy chyba jest tylko jeden apo włączony.
nie mogą.
Ale w sensie może być ktoś, kto mu pomaga.
A, agent.
Daję na Kacpora. Nie mamy innego wyboru. Musimy kogoś strzelić.
Nie wiem, no. Jak on jest jesterem, to ja się za...
Boże.
O.
Oby byśmy trafili.
Nie jest.
Nie no, Warem to on nie jest, ale...
Zobaczmy.
Okej. 15 sekund. Dobra, co ja mogę robić? Git.
Tam.
Wszyscy wiadomo dlaczego.
Git.
No tak.
Szczerze, to jest najgorszy, bo impostorów już nie ma. Został nam Apokalipsa. Neutrali to nie wiemy ile mamy.
Nie wiem, ja naprawdę sam już nie mam co mówić.
A mi się niby potwierdza, że to może być Steve'ek.
Mi się potwierdza, że to może być albo Krycha, albo Ikor, bo ich nikt nie potwierdzał w poprzedniej rundzie.
Nie, no.
A mi z roli pokazuje, że to Steve'ek.
To znaczy w pierwszej rundzie Steve'ek prędzej.
W pierwszej rundzie potwierdzał mnie Lixedzik, bo był na kamerach, a Chipsek już padł i złożyło się to z tym, że ktoś zabił Famousa w tym samym czasie, co ja zreportowałem, no.
A ja mówię o tej rundzie, kiedy się War pojawił.
No ale to... Wy możecie się...
Mi też bardziej ten Ikor pasuje.
Patrz, jesteście we dwóch, klirujecie się we dwóch. I jak ktoś inny może się klirować z kimś innym, jeśli... Mi się wydaje po prostu, że wy jesteście we dwóch, Patryk zabił, dostał Wara i po prostu macie free gierkę, no i teraz naskakujecie na kogoś, kto jakieś miał oskarżenia, które i tak nie były w ogóle potwierdzone.
Człowiek...
Jak mam się z kimś klirować? Ja klirowałem się z Wenkiem, Wenku poszedł na górę laba i go zabiliście.
No właśnie, no.
Kryhaaak, mogę tylko powiedzieć? Ja jestem kurde giantem, jak mam chodzić normalnie?
No to
Jak
Wentami.
powiedz mi, jakim cudem padł Wenku?
chodzicie...
W takim razie wy byliście we dwóch tylko w labie. Co się stało, że padł Wenku?
Steve'ek wszedł przede mną i normalnie odszedł ode mnie i dopiero później zauważyłem potem to ciało.
No to może Steve'ek jest.
Może nie.
Ja już sam nie mam pojęcia kogo.
No to wy się klirujecie we dwóch, a mówisz, że Steve'ek wszedł pierwszy. No to o co chodzi?
Nie wiem, sam będę nawet trudno mi jest to stwierdzić, czy to on mógł zabić, czy nie był ktoś inny, albo on nie zauważył kogoś, albo kogoś gonił.
No właśnie.
Kryhaaak, nie wiem co masz na głowie do mnie.
Ale Patrix, ja nic do ciebie nie mam. Mówię ci tylko, że robiłem taski z Wenkiem w specimenie. Ja robiłem Dowland, on poszedł na górę i w labie zginął, gdzie wy jesteście we dwóch i się klirujecie, ale tak naprawdę się nie klirujecie, bo Steve'ek wszedł pierwszy i nie wiesz tak naprawdę, czy Steve'ek mógł to zabić. Proszę was.
Jakoś nie do końca wyszedł tylko zmiana nagle.
Proszę was. Naprawdę. Mi się nie wydaje, mi się nie wydaje, mi się nie wydaje.
Tym bardziej, że może być znaczy chyba impostor został i możecie strzelić, więc...
Musi to być Patrix.
Słaby bait na impostorów.
No naprawdę bez jaj, wyrzucenie kur...
O.
dupy!
Oj.
Jak z dupy. What? Aha.
Patrzę, nie ma Wara, ale Berserker był.
Kurczę. Steve'ek, ciężka sytuacja. Znaczy Ikor, sorry, <laughs> przepraszam. Steve'ek tu już nie żyje. <laughs> No, ciężka
No i koniec.
Ikor...
sytuacja, powiem ci.
Ja wychodzę.
Naprawdę, no wiem, że Ikor, żebyś przegrał, no ale i tak, ale no to już niemiłe było, okej?
GG. Jak przegrał?
Kurczę.
Jak przegrał? Wygrał.
Ha?
My ze sobą walczymy, co?
Ale przecież my jesteśmy razem.
What?
Co tutaj? Dobra, ja widzę trochę po
Nie no, Joa, taka gierka była.
No.
Dobra, muszę cię zabić, przepraszam cię. A nie mogę cię zabić nawet.
Nie.
To co my zrobimy?
No, musicie... Wywalcie!
Ja nie mam przycisku, nie mam przycisku.
A i...
Ja, co to jest?
Ej, dajcie Kryhakowi wygrać, bo odcinek będzie miał wojny chociaż.
Kurde, no.
Dajcie mu wygrać.
Ta gierka nie dopisuje. No niestety, Ikor, przepraszam cię, no. Ale wygrałeś ze mną. Wygrałeś ze mną. Wygrałeś ze mną.
No, wygra z tobą, wygra.
Wygrałeś ze mną.
No.
Wygrałem z tą czy nie?
A co?
Nie, co?
Co?
Nie, ale wygrałeś.